Dzień dobry, witamy, witamy. Kapitalnie, szkoda, że godzinę przed czasem zamknęli, przed końcem czasu zamknęli nam tor.
Witajcie widzowie. Jest godzina ósma zero siedem. Lekkie opóźnienie planowe. Jedziemy na no, większość samochodów na tor. Plan wygląda tak. Wpierdzielamy się na tor i po prostu kręcimy kółka do oporu, bo jesteśmy głodni po wczorajszym jednym kółku. E, wszyscy są nakręceni. Mam nadzieję, że się nie rozpierdolimy i będzie super zabawa. Kurwa jebańcu.
No nie robisz mi miejsca, jak mam ci kurwa...
Wypierdalaj, kurwa!
Ja pierdolę, no co za... No a tu M K za nami, kurwa, no co mam ci poradzić, jak ten debil jebany nas nie puszcza, kurwa.
Lepeta, ua, ale super, B M W, to jest to. Bolid młodzieży wiejskiej, będziesz miał wydatki.
Siemanko, z tej strony Miket. Co myślisz o swoim pierwszym kółku? Naprawdę się zżygałem, kurwa, na fotel. Już tutaj na zakręcie youtuberów, dokładnie tutaj, możesz pokazać widzom.
Co?
Ja mówię do pechy wtedy zwolni, bo się stary zżygam. Ogólnie zajebiste, ale jak na pierwszy raz popierdolone gówno. Dziękuję, pozdrawiam i do jutra, trzymajcie się. Takie Jacek ma hamulce zajebiste.
Tak, towarowy lęgiel.
Pociąg towarowy B trzynaście, pozdro. Gdzie jesteśmy, Jacek?
Teraz możesz? Kurwa, wjeżdżamy na tor, możesz pokazać. Już mam mniejsze emocje niż normalnie, także... Także możemy kurwa bardziej troszkę na luzie to zrobić niż rok temu albo wczoraj. Wczoraj jeszcze troszkę byłem zesrany, podekscytowany, dzisiaj troszkę luźniej, ale już mi ciarki kurwa mam na tym. Już mi kurwa ten, swędzą mi rączki. Czekaj, bo to kurwa jakiś tryb sporty. Co pierwsze przyspieszenie może ten?
No jedziemy.
Uwaga.
O, o ja pie...
O kurwa. Majkiemu zaraz kupa z majtek wyleci, kurwa.
Mi się jeszcze chce do kibla, widzowie.
<laughs> Dobra, to tylko, to tylko początek, już tutaj zjeżdżamy sobie na bok.
Ta, po, to, to tylko początek. No i widzowie, jesteśmy na torze. O kurwa.
Ty lepiej tą kamerę sobie trzymaj, kurwa, na szyi.
Ile? Dziewięć. Mówmy, że równe dziewięć kółko. O, żółta flaga.
Dziewięć kółko zrobiłeś?
Tak.
Co?
W zeszłym roku było jedenaście coś, więc jest dwie minuty poprawy, całkiem spoko. Tylko jest problem, bo klocki się kończą i nie wiadomo, ile jeszcze wytrwają.
Chodź, bo głodny jestem. Co jest, Tomeczek?
Super.
Fajnie jest?
Zrobiliśmy dwa kółka, zachowawczo, na spokojnie. Jeszcze jedno może dzisiaj zrobię, <laughs> ale zobaczymy. Tu, czło- tu człowiek wie, że żyje. Tu jest, to jest raj na ziemi.
No.
Dla nas, zajawkowiczów motoryzacyjnych, to jest.
Serio.
Co tam? Kurwa.
Co jest, Mati? Lujesz bombę?
No, pojedliśmy.
A jak było ogólnie z bratem na tych okrążeniach?
Gdzie?
Z bratem na tych okrążeniach?
No to chyba najlepszy kierowca jak dotychczas.
Tak?
Softed.
Ale to zapierdalał?
Co?
Zapierdalał nieźle?
Kurwa, człowieku, ja myślałem, że tam od- odejdę.
Co on robi tym Porszakiem, kurwa? O kurwa.
Pan na ogonie mu siedzę.
Ci co... Nie, chyba nie.
Tak, poszedł na wprost.
Przód rozjebany.
God damn. God fucking damn.
Siemanko widzowie, właśnie jesteśmy sobie w restauracji, zamawiamy sobie jedzonko. Oficjalne przeprosiny ode mnie, bo opierdalałem się cały dzień, bo studia miałem, musiałem robić zadania, ale wracamy do was. I co? No mówię, no jesteśmy w restauracji, zamówiliśmy sobie dobre jedzonko. No i nie wiem, reszta nic nie powie, bo po... zamykają japę wszyscy. Czemu nic nie mówisz do kamery? Mało dzisiaj powiedziałeś do kamery, nic.
Bo ja nie mam siły dzisiaj mówić.
No ja... A ja mam robotę do zrobienia.
Spaliśmy niedużo, wstaliśmy rano. No więc jak mówiłem, wstaliśmy rano, pojeździliśmy trochę po torze i jest strasznie gorąco i od jakichś pięciu godzin jesteśmy cały czas na słońcu, więc aktualnie wydaje mi się, że mam jakiś mini udar lub coś w tym stylu i chciałbym zjeść i się czegoś napić. Dlatego nic nie mówię, bo nie mam siły. Dzisiaj idę wcześniej spać trochę i wstaję tak, że siódma czterdzieści pięć jestem pod bramką na torze. Jako pierwszy tam wjeżdżam.
Filip. Cyprian, opowiedz, jakie są twoje odczucia. <laughs> Może być. Może być mucha. Coś jeszcze?
No, my na przykład mieliśmy lecieć na Korfu.
A będzie nas, a będzie nas z bycem widać, czy nie?
A jak się?
Ale pierwsze co, jak kamera idzie na niego, na, na te, to jest...
A co to są te białe linie tu?
No bo nie mam pasty dzisiaj.
Dzisiaj było bardzo fajnie, jestem zadowolony. A dzisiaj pojeździłem e, bardzo dużo. E, dzisiaj pojeździłem... Ile razy pojeździłem? Cztery?
No.
To kurwa jedno więcej niż wczoraj w tamtym roku. A tylko w jeden dzień.
No.
E, weź pokaż, co to jest.
Patrzcie, co nam dali.
Tylko to kurwa jest poskładane już.
To jest pizza ogólnie.
Niemiecka pizza kurwa, tortilla. Już na pół to składamy, jemy to tak o.
Przysięgam, jak zamawiam pizzę, nie wygląda to.
Ja pierdolę.
Jacek.
Mamy nie ma i kurwa i se nie radzę po prostu.
Co jadłeś?
Kebaba, burgera i lody.
Dobry?
Najlepszy. cztery osiem gwiazdeczki, człowieku.
Serio?
Dobre było? U nas dostaliśmy pizzę z kartonu.
Tak?
Serio, kurwa.
U nas dostaliśmy, człowieku, dostaliśmy kebaba z jakimś takim sosem jogurtowym. Yy, człowieku, mieszane, mieszane mięso, fryteczki, no z, z lodówy, no jak z lodówy, jak w kebabowni. Trzech Jeden miły. Ja jadłem nawet hamburgera takiego z budki, jak książulo.
No.
To ten, ten burger był tak jak oni, oni chyba w Szczecinie.
A my wypiliśmy litrowego radlerka i po tym słońcu jest taka faska.
Oni...
Pucuję, pucuję auto, nie? Ogólnie jest taka akcja, że nie wiem, czy już to mówiłem, ale jesteśmy na, na torze w Niemczech, znaczy nie teraz, ale ogólnie przyjechaliśmy na Nürburgring. To jakbyście nie wiedzieli, to tak mówię, a teraz lecę, bo mi się zaraz czas skończy, a tu droga myjnia jest.
Ja nie myję. Kurwy nie chcą schodzić.
Co?
Kurwy nie chcą schodzić.
Jestem zmęczony. A zaraz będę najebany.
Bycy, daj mu kurwa!
Fuck off, zostawcie mnie.
Dzień dobry, witamy, witamy w naszych skromnych progach, witamy Opted Creeps. E, przepraszam, muszę odłożyć kije do golfa, bo przed chwilą mieliśmy jeszcze z chłopakami tutaj rozgrywkę. Witamy, oprowadzę was po naszym domu w tym roku, który wynajmujemy. Żeby nie powiedzieć, że kupiliśmy, bo <laughs> wiecie jak jest, nie? Na start! Wchodzisz sobie do werandy, normalnie w statystycznym domu i co robisz? No kucasz, bądź siadasz na taborecie, ewentualnie na jakiejś drewnianej ławce. Tu pakujesz się na kanapę, człowieku, z bawoła i antylopy. To jest skóra mieszana, dlatego ma taki kolor. Zakładasz sobie, zakładasz sobie klapeczka i lecisz dalej, bęk. To jest nic. Chodzisz sobie dalej, masz korytarz, nie? Pięknie oświetlony. Bęk, stół do bilarda, zobacz. I on jak to zobaczył, to aż padł z wrażenia. To jest, to jest po prostu czacha mała, a jesteśmy dopiero na może jednym procencie domu, nie? Także to jest nic, zobacz. Na wejściu mamy oczywiście olej do motocykli, co by nie było, albo do samochodów też może być. Mamy trochę chemii. Mamy oczywiście szybkie okulary od Rumuna kupione, ale jest okej, patrz, to jest nic. Patrz dalej, co się dzieje. Tu są sypialnie, ale to zaraz do tego przejdziemy. Zobaczcie to. Statystyczna łazienka w Polsce ma około pięć metrów kwadratowych. Patrz, co się tu dzieje. Tu normalnie masz kawalerkę w łazience. Człowieku, wanna.
Przewijak bądź stanowisko do przewijania. Dwie umywalki, kibelek, taki dla, znaczy to jest krzesło chyba do mycia się dla starszych osób, nieważne. Morski kibel. Człowieku, zobacz, co tu się dzieje, patrz. Nawet woda jest w kolorze piasku. Tak jest. Oczywiście prysznic. Masz to w domu? My też nie. Więc idziemy dalej. Sypialni nie będziemy pokazywać, bo są tam strefy po prostu intymne, chyba że wejdziemy do chłopaków. Pokażemy, oni akurat nie mają. To są strefy prywatne. Masz to w domu? Człowieku, patrz.
Masz to w domu? Patrz, co się dzieje.
On nawet, on nawet nie wie, że my nagrywamy. Cześć, jesteś na wizji aktualnie, piona.
Jesteś piona.
Jesteś w Opted Crips. Jak się z tym czujesz? Opowiedz nam.
Opowiedz nam, jak się z tym czujesz?
I masz czego zazdrościć, bo patrzcie, jaką mamy chatę, patrzcie, jaką oni mają sypialnię.
Ma, ma.
Tu się dzieje po prostu magia, patrz. szesnaście łóżek. No po prostu kosmos. Wyjście na taras. Masz to w domu? Ja nie mam, bo nie mam tarasu nawet. Także jest klasa. Idziemy dalej. Bang. Teraz kuchnia. Pyk. Stół do bilarda oczywiście, o którym mówiliśmy. A jaki korytarz. Krowy nawet są na wypasie. Bang. Tu też jest sypialnia. Patrz, co się dzieje. Oj. Patrz. piętnaście łóżek. Trochę burdel, wiadomo. Tu Spaceon śpi akurat, to normalne. Kuchnia. O, jest Patryk. Przywitaj się, Nieciu.
Cześć, to ja, Patryk.
Idziemy dalej.
Tak.
Kuchnia. Mamy wyspę. Mamy lodówkę. W szafie. Nawet tego nie mam w domu. Ja w sumie nie mam domu prawie, ale... Widzisz to? Widzisz to? Wypchana po brzegi. Nawet Alpro, zobacz, jakie bogactwo. To wszystko ze składek Opted jest. Naprawdę. Patrz, przy okazji sprawdzę swoją lasagne. Tutaj oczywiście jest bar. Wszystko, nawet zmywarka. Możesz pokazać, że tam się pierze. Piekarnik z lasagną, człowieku. Oj, patrz, widziałeś? To są piękne rzeczy i pyszne. Idziemy dalej. To jest Bycy, chodź Bycy, przywitaj się. Bycy jest naszym spolszczonym Niemcem.
O nie, nie mogę tego robić.
Nie możesz.
Hallo zusammen, mein Name ist Kaspar. Ich bin sechsundzwanzig Jahre alt und ich komme aus Wrocław.
Idziemy dalej. No i witamy w naszej strefie relaksu, czyli w salonie.
Dzięki, Becy.
Tadam, pokaż te metry.
A tam pełna lodówka.
<laughs> Nie ma już.
Jakbyście się zastanawiali, mamy zupki chińskie, mamy też dziewczyny, mamy pokera i nawet Jacka.
Proszę bardzo, bandę Łysoli. Mamy wszystko, czego byście tylko chcieli. Wszystko, totalnie wszystko. Idziemy dalej. Tu jest strefa oczywiście elegancka. Siedzą przy stole. Tutaj mamy ekipę, która ma dosłownie wyjebane, wiesz, oni siedzą na kanapach, mają drip. Proszę, proszę. Patrz, człowieku, widziałeś to? Wyjście na taras, trzy, ok- trzy skrzydłowe okno. U nas w Polsce to kosztuje pewnie dużo pieniędzy. Tu oczywiście następna ekipa. Co?
Kupiłem to za
Globus A K A Dominik Torondo, Mati Spalony Peszko i Krzysiu One Dollar. Pół. Idziemy dalej. Są dziewczyny, jest alkohol. Wszystko jest. Dziewczyny, alkohol, poker.
On mi pokaże, jak obsłużyć ten samochód na
Pół. Tu jest taki przedsionek. Mamy piłkarzyki. Możemy sobie popykać. Nawet działają. Pyk. No i tutaj mamy ostatnie z pięknych rzeczy, mianowicie taras. Niestety nie możemy zapalić tutaj światła, bo jest po dwudziestej drugiej, więc też nie mogę krzyczeć. Mamy tutaj oczywiście swojską chatę jak na weselu, brakuje tylko wędlin. Mamy tutaj oczywiście stoły. Tam kolejne stoły, stanowisko do grilla. Yy, no i reszty nie widzicie, ale jest plac zabaw jeszcze, nie? Także zapraszam dalej do środka. Jeszcze parę osób pewnie wam się przedstawi, coś opowiedzą, a jeżeli nie, to z mojej strony tyle. Górnego piętra nie będziemy wam pokazywać, bo tam jest po prostu poddasze i z piętnaście łóżek, także kręcimy melanż piona.
Co robimy dziś, szefie?
Jedziemy jeździć. Spaliśmy bardzo długo, całe nic. Godzinę i piętnaście minut. No. Ale jedziemy poupalać sobie, aż tutaj się już chłopaki szykują.
Proszę bardzo.
A bierzesz?
Zaraz kominiarka wchodzi, kask.
Tak.
Mam kominiarkę. Jedziemy w kominiarkach? Kurwa, ja nie mam. Ja mam chyba
Jak się podjaramy.
Gang Albanii, to gang z Albanii, to gang z Albanii, to gang z Albanii.
Weź sobie jeszcze popraw trochę po mnie.
Właśnie nie chcę, bo będę miał tłuste ręce.
Dobra.
I uszko, o.
O. Jeszcze fiutka mam.
Ale buziaka nie było w planach.
Mam problem.
Co jest?
Chce mi się trochę pić. <clears throat> Nie mam nic do picia. Dzisiaj idę wcześniej spać trochę i wstaję tak, że siódma czterdzieści pięć jestem pod bramką na torze.
Jako pierwszy tam wjeżdżam.
Siema.
Siema.
Dzisiaj dzień trzeci.
Zjadłem też coś. A nie jadłeś nic? Do jedzenia.
A ja rano się pytałem, jadłeś, ale tak o. Pojebało cię.
Cześć, witamy.
Co się stało?
Nic, kurwa, włączyłeś klimatyzację i mi silnik się zagrzał i mi kurwa moc odcięło przy pięciu tysiącach dwa razy. A poza tym zajebisty przejazd, Mike jest zajebistym kurwa podpowiadaczem, nie wiem jak to nazwać, instruktorem, coachem. Coachem. E, I kurwa w chuj dobrze podpowiada. Ten tor zna kurwa perfekcyjnie, także polecam go wynajmować. Tylko stówka za godzinę. On wiesz, tu dolot od razu masz do tego i do turbiny. Nie? Tam niby trzy konie daje.
I trzeba w to wierzyć.
O, już się uspokoił, już wyłączył.
Powiedz, powiedz Patryk, co się wydarzyło.
Nie będę gadał nic, bo mnie wkurwiają.
Czyli nie jedziemy na żadną objazdówkę.
No może się jechać, ja jadę do domu się umyć.
Kurwa, jedź do mycia, nie denerwuj mnie, kurwa jebany gnoju!
Może Krzysztof opowiesz, co się właśnie wydarzyło.
Właśnie się wydarzyło to, że niestety tor jest zamknięty i zapierdzielamy, niektórzy jadą do domu się ogarnąć i będziemy pod napisem robić sobie fotki, a reszta chyba jedzie sobie w góry pojeździć, więc yy, na tyle.
Tak.
Tyle tak tego, tego, no.
Tak. A kurwa...
Czekaj, przejmę.
Trzymaj. A najlepsze jest to...
Ale nie, poczekaj, bo jest ciemno. Ale dobra, widać się, okej.
Najlepsze jest to, że zapakowaliśmy się przed chwilą siedem osób do dwóch samochodów, pozapinaliśmy pasy, ja wrzuciłem jedynkę i Patryk zadzwonił, że tor jest zamknięty do końca dnia. A ja, a ja chciałem zrobić dwa kółka. I jestem troszkę smutny i zdenerwowany.
Smutasy.
Tak.
Hello! To znowu ja. Kończymy nasz drugi dzień zmagań na torze Nürburgring. Trzeci mi tutaj Majki poka... Trzeci. Majki mi pokazuje drugi dzień jeżdżenia. Pierwszy to był taki kółeczko zapoznawcze i tyle. Kapitalnie, szkoda, że godzinę przed czasem zamknęli, przed końcem czasu zamknęli nam tor, bo jeszcze chcieliśmy strzelić po jednym kółeczku na zwieńczenie, ale widocznie tak miało być, że po prostu musimy tu przyjechać znowu, żeby pojeździć sobie dalej. Także było kapitalnie, jesteśmy zmęczeni, wyjeżdżeni, ale dalej jedziemy sobie zwiedzać, to nie odpuszczamy. Jedziemy grupą Experience, ktoś już tam gazuje, także jest kapitalnie. Trzymajcie się ciepło, lecimy dalej.
Będzie okazja, trzeba spokojnie zagrać. Tak, teraz gdzie jest Andrzej Stelmach? Potknął się, cóż za dramaturgia! Broni Milikowicz, jeszcze raz Piotr Gruszka, jeszcze się bronią! I już jest, jest, koniec, cóż za akcja, Polska!
Nie, nie musisz.
Nie muszę nic mówić. Co, no koniec y, wyjazdu. Jedziemy pod y, napis jeszcze do sklepu, jak ktoś tam coś chce kupić w fanshopie i będziemy się zbierać do y, Wrocławia. Także wyjazd udany, wszyscy zadowoleni. Zbytnio się nic nikomu nie stało, niektórzy narzekają na bijące tarcze, ale, ale chyba wszyscy są zadowoleni mimo, mimo wszystko.
Nie.
Kuba czemu z nami nie pojechał?
Bycy nas zabrał w jakieś miejsce. Podobno gdzieś tutaj mieszka. Bycy, pokaż, gdzie mieszkasz.
Na szczycie tej wieży.
Tam.
Tam. O, ja mam chujowe.
Wszystko, wszystko zasponsorowało Opted Crew.
Tak.
Tak jest.
Dupy wieczorem za...
Podobno obiecali, że będą jakieś dziewczyny myły auta, a tutaj <laughs> proszę kurwa, jaki kurwa byk myje auto. Ja bym się bał.
Słuchaj, czasy się zmieniają, tak?
No tak. Dziewczyny też. <laughs> Tymczasem dziewczyny w Niemczech.
Helga, Helga!
Helga, szybciej tam.
Jest.
Adios.
Adios, musimy spierdalać do roboty. Niestety nie
No tak, niektórzy, niektórzy nie mogą sobie pozwolić na to, że, że nie muszą robić, tak?
tak.
Szef jest chuj.
Szef jest chuj, więc trzeba zapierdalać do roboty.
Tak.
Mój też.
Niestety.
No, także coś mam rzec. Fajnie, jestem zadowolony z tego kółeczka ostatniego.
Szkoda, że Karol trochę nawyjeżdżał, no ale chuj, można było się zmieścić tak osiem, myślę, że osiem, osiem pięćdziesiąt byśmy zrobili, nie?
pięćdziesiąt pięć.
No ale też jest git.
Byłaby szansa.
Ważne, że nie wyjebaliśmy. Znaczy raz z toru udało nam się wyjechać, ale to nieważne.
I udało się wrócić.
<laughs> No, więc, więc gitara jest.
Dobra, my dziękujemy bardzo i widzimy się we Wrocławiu.
See ya.
See ya!